Nazywam się Dariusz Kałuża, jestem misjonarzem Świętej Rodziny. Na Papui pracuję dwadzieścia dwa lata, a trzy lata jako biskup diecezji Goroka. Mieliśmy wielkie uroczystości w parafii Nord Goroka, bo to jest północna część miasta. A związane to było właściwie z trzema takimi momentami. Pierwszy to był pierwszy przyjazd naszych misjonarzy Świętej Rodziny do Papui Nowej Gwinei w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pierwsza piątka, Bogdan, ksiądz Włodek, Stasiu Czarny, Stasiu Michalik, Stasiu Banasiński. Pierwsi przyjechali tutaj do Goroki i tu jako misjonarze Świętej Rodziny zaczęliśmy pracę. To było dla upamiętnienia tych, tych, tych pięciu pierwszych misjonarzy Świętej Rodziny. Druga sprawa to obchodziliśmy właściwie trzydziestolecie pobytu misjonarzy Świętej Rodziny, bo po tej piątce przyjechały następne kolejne grupy dwóch, dwóch, przeważnie po dwóch przyjeżdżaliśmy. Także w sumie przez, przez te trzydzieści lat to przewinęło się nas tutaj dwudziestu misjonarzy, z czego dziesięciu teraz, teraz jeszcze tu pracuje. A to było piątek, było ich powitanie, sobota była uroczystości związane z trzydziestoleciem pobytu misjonarzy Świętej Rodziny e, na Papui, a w niedzielę mieliśmy uroczystość bo nadania imienia kościoła w Nordgoroce z tytułem Holy Family of Nazareth, Świętej Rodziny z Nazaretu. To ta idea wyszła właściwie od ludzi, to od, mamy tu Parish Pastoral Council, to się nazywa, czyli taka rada parafialna. I właściwie to w marcu tego roku, to już było dyskutowane tam, oni już wspominali mi o tym przed, e, wcześniej, ale w marcu właściwie zaczęli tak oficjalnie e, z pismem, że oni proszą o nadanie Kościołowi tytułu Świętej Rodziny. I ja im powiedziałem, ok, sprawdzę, czy tak mogę zrobić i tak dalej. Podysk- przedyskutujcie to jeszcze między sobą. I w październiku oficjalnie przynieśli mi, mi prośbę z Rady Parafialnej, żeby nadać tytuł Kościoła Świętej Rodzinie. I to się tak ładnie złożyło, bo i była to uroczystość misjonarzy Świętej Rodziny, ale też e, nadanie Kościołowi e, tytułu Świętej Rodziny to jest, a dla diecezji jest to taki, takie błogosławieństwo, bo mamy kościoły nadawane różne tytuły i różne, dedykowane różnym świętym, ale tu na Papui myślę, że Kościół Świętej Rodziny jest, jest takim źródłem, to co mówiłem później w kazaniu też, Pokoju, miłości, nadziei, szczególnie w rodzinach. Bo jak my mamy jakieś spotkania i organizujemy jakieś tam konferencje, podejmujemy jakieś plany na przyszłość, to właściwie wszystko idzie z powrotem do rodziny. Obojętnie na jaki temat dyskutujemy, czy na temat walk szczepowych, czy na temat wielożeństwa, czy na temat e, sangumy, czyli tych czarów, czy e, wychowania młodzieży, czy e, naszych szkół katolickich. Cokolwiek dotkniesz tutaj, wszystko idzie z powrotem do domu, do rodziny. Także ja też mam taką nadzieję, że ten Kościół Świętej Rodziny będzie takim, taką oazą i będzie takim miejscem, gdzie te rodziny mogą nie tylko otrzymać blessing, błogosławieństwo, ale też taki, e, taką pomoc, support od właśnie misjonarzy Świętej Rodziny, którzy tam pracują. Mam taką nadzieję. Oprócz tych e, świąt kościelnych, oprócz tej uroczystej mszy świętej, to zawsze każdej właściwie takiej uroczystości kościelnej towarzyszy ta e, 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 część tradycji, część tradycji tu naszych, naszych Papuasów. I tak było w, niedzie- w sobotę. W niedzielę mieliśmy mszę, ale dzień wcześniej w sobotę była, był czas taki e, dla pokazania naszej wiary, ale też dla pokazania, podkreślenia naszej kultury, naszych zwyczajów. Tu na Papui jest ponad osiemset języków. Tu na Papui jest, a nawet nie wiem ile tych kultur, każda, każdy klan jest inaczej wymalowany, każdy klan inaczej się ubiera, każdy klan maluje się in, w inny sposób. I to jest przekazanie ich, ich, ich tożsamości. To jest, to jest właściwie ich kultura, bo nic takiego innego nie mają. To, co E, w te tradycyjny ubiór się ubiorą i to się nazywa bilas. Taki bilas, właściwie to ubieranie takiego bilasu to czasami trwa dwie trzy godziny, bo to są drobne rzeczy, trawa, pióra, smarowanie, malowanie, podkład, nadkład. <laughs> Także tego jest dosyć dużo, ale to jest, to jest też związane z tym, że w ten sposób oni pokazują swoją obecność tutaj. I na, nawet jak ktoś przyjechał z, z innych terenów i popatrzył na tych naszych Papuasów, którzy w sobotę tam tańczyli i byli ubrani w te tradycyjne stroje, oni wiedzieli, kto z jakiego klanu pochodzi. Ci są z Chimbu, ci są z Goroki, ci są z Asaro, ci są z Jalibu. Także e, to była część e, dania świadectwa o tym, że Ewangelia nie tylko, nie, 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 Kościół nie, nie przynosi tutaj zupełnie coś nowego, ale razem z tą, z tą kulturą ich e, próbuje ewangelizować.